Proszę Państwa, pierwsza dama polskiego filmu, pani Beata Tyszkiewicz.
Ach, przecież powiedziałam już w poprzedniej części, że to nie jest konieczne. Wszyscy mnie znają. Akacjowa czterdzieści sześć. Dom państwa Heleny i Stanisława Bogackich. Ale zanim państwo Bogaccy zamieszkali na tym pięknym osiedlu, byli właścicielami domu, w którym wynajmowali mieszkanie Jackowi, Krysi i Zuzi. Pewnego dnia pan Bogacki podjął jednak odważną decyzję.
Heleno? Sprzedałem dom.
Jaki dom?
Nasz dom.
Nasz dom. Sprzedałeś nasz dom? Sprzedałeś dom, w którym mieszkamy razem od dwudziestu pięciu lat i nawet... Nawet nie zapytałeś mnie o zdanie. Otóż ja ci mówię, że ja kocham ten dom. I nigdzie się z niego nie ruszę, nie ruszę, nie ruszę, nie ruszę, nie ruszę. Nie ruszę.
To jest tylko zaliczka. Cała suma jest.
Cholera. Może pomogę się przeprowadzić. Zmiana nam dobrze zrobi, tak?
Będzie nam państwa brakować.
Hmm. Mnie też. Mnie też.
Mnie też.
Mnie też, panie Jacku. Będzie bez was smutno.
A co mi szkodzi?
O! Stasiu! Wygląda zupełnie jak na zdjęciu. O!
Hmm.
Nie podoba mi się
Co ci się w nim nie podoba?
cena.
Stój, zaczekaj.
<clears throat> Przepraszam, mam nadzieję, że to nie państwo bogaccy.
Ale tak to, to my. Dzień dobry.
Dzień dobry, to wy.
Tak, to, to my. Miło mi pana poznać. Helena Bogacka.
Cezary Cwał Wiśniewski.
Tak się cieszę, że go kupimy.
Ale ja nie chcę od niego kupić.
A ja nie chcę mu go sprzedać. A co pan powiedział?
A to, co pan słyszał?
Stasiu!
Cezary, coś mi wpadło do głowy. A może, a może by tak państwo wynajęli ten dom na jakiś czas oczywiście, ale stwierdzilibyście, czy, czy, czy wam się podoba, czy dobrze się w nim czujecie.
Świetny pomysł!
No tak.
Ja mu go nie wynajmę. Nie chcę mieć takiego lokatora.
A ja nie chcę mieć takiego gospodarza.
Uspokójcie się!
Proszę cię, Cezary.
M- mowy nie ma.
Proszę cię, Stasiu.
No i jeszcze czego?
I tak państwo Bogaccy stali się lokatorami państwa Cwał Wiśniewskich. Halo? Jest tu ktoś? Nie ma. To dobrze. Będę mogła o nich swobodnie mówić. Pan Stanisław i pan Cezary nigdy się nie polubili. Pan Cezary uważał, że pan Bogacki nie pasuje do tego osiedla i wstydził się takiego lokatora. A pan Bogacki nigdy nie mówił o panu Cezarym inaczej jak ten nadęty bufon.
Ja chyba ciebie nie doceniałem. A nie, nie, ale zaraz, tak, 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 nie przerywaj, nie przerywaj. Jesteś wyjątkowym prymitywem, z którym wstyd się gdziekolwiek pokazać.
Dziękuję.
<laughs> Ale, a nie, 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 nie mówię tego tylko dlatego, że jestem pijany.
Dziękuję.
Nie, nie. Ja, ja po trzeźwemu też tak myślę.
Ledwo udało mi się zejść na dół. Przydałby mi się kieliszek koniaku po takim wysiłku.
Ależ proszę, oczywiście.
To nie jest takie proste zjechać porynnie na dół. Muszę mieć siniaki wielkości.
Stasiu! Pan Barszcz jest posłem.
O, tak? Dobry wieczór. Stanisław Bogacki. Dobry wieczór. O, dziękuję. To jest pan posłem i pracuje pan w Sejmie. To może chciałby pan usłyszeć, co myśli o polityce szary obywatel?
A wie pan, że niekoniecznie.
I marsz do łóżka, ale już! Dodzwoniłem się do ślusarza, ale będzie dopiero za godzinę, więc...
Nie szkodzi, mi się nie śpieszy. Mógłbym dostać jeszcze jeden? Dobrze mi robi na kolano. Niech się pan nie obrazi na to, co powiem, ale wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach być posłem to tak, jakby posiadać licencję na kradzież. Nie wiem jak wy, ale ja już jestem głodny.
A, ja też. Umieram z głodu.
Co ty robisz?
Bogacki kradnie nam prąd.
O!
Stasiu, co tu się dzieje?
Nie, wszystko w porządku. Potrzymaj to, a ja to zaraz załatwię.
Dlaczego nie pójdziesz i nie porozmawiasz z nim?
Nie rozmawiam ze złodziejami.
Panie Cwał, bądź pan człowiekiem, musi pan tym teraz tak szarpać.
Nie muszę.
Dziękuję.
Ale za to mogę to po prostu wyłączyć.
Niech pan tego nie robi, proszę.
To jest mój kontakt.
Ale mój przedłużacz. Ha, ha!
O, no tak. To jest moja drabina.
Co ty mówisz? Oczywiście, że to jest jego wina. Do tego zniszczył pan moją antenę.
To była moja antena, ale niech się pan tym nie martwi.
Wcale się nie martwię.
Przepraszam, ale czy pan wie, że pan może wnieść sprawę o odszkodowanie przeciwko temu, który panu to zrobił?
Ten... Tego pana to nie interesuje.
Ale nie, nie, interesuje, bardzo interesuje. Cholerna drabina. Co ona tu robi?
A nie mówiłem, że pan tu jeszcze wróci?
Dzień dobry. Ze mną wszystko w porządku. Przyszedłem tylko odwiedzić znajomego.
Czy pan wie, że pan może wnieść sprawę o odszkodowanie przeciwko człowiekowi, który panu to zrobił? Może pan z niego wydusić wszystko, co posiada.
A wie pan, że się nad tym zastanowię?
Oj.
Były oczywiście i milsze chwile między nimi, głównie dlatego, że pani Helena i pani Patrycja zawsze się lubiły. O, czy to dla mnie? Dziękuję. Państwo Bogaccy są dwadzieścia siedem lat po ślubie. Ona gospodyni domowa, niepoprawna romantyczka, on wczesny emeryt. Według żony w każdej dziedzinie.
Przeczytałam w tym magazynie, że seks... Seks. Y, może wyciągnąć człowieka z najgorszej choroby. Działa jak cudotwórczy lek.
To znaczy, że gdybyśmy poszli...
Mm? Zresztą nie wiem. No tak piszą. Oczywiście jestem skłonna spróbować, jeżeli zechcesz.
Nie wiem, czy dam radę dojść do łóżka.
A ja cię zaniosę, Stasiu.
Nie, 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 daj spokój. Sam pójdę. O!
Dobrze, dobrze, dobrze. O, no nie, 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 nie. Proszę, nie ruszaj się. Nie ruszaj się. Zaraz ich spławię. Nie, nie.
Dzień dobry, czy mogę?
Nie, nie, proszę. Mo, mo, może nie teraz.
Ale ja tylko na chwilę do pani męża.
Nie, nie.
Panie Bogacki, mam dla pana dobrą wiadomość. Przeszedł pan testy pozytywnie.
Pozytywnie?
Tak.
Czy to znaczy, że jestem zdrowy?
No, z medycznego punktu widzenia tak.
Czy to znaczy, że będę żył?
No, niestety.
Słyszałaś, Heleno? Słyszałaś? Będę żył! Będę żył!
Tak, Stasiu. Przepraszam. Czy może pan nas teraz zostawić samych?
Słyszałaś, co pan Zwał powiedział?
Cwał.
Jestem zdrowy, nic mi nie jest. Nie musimy już iść tam.
Nie mógł pan przyjść z tym dwadzieścia minut później. Piętnaście. Piętnaście.
Nie dziwicie się państwo, że wobec takich zachowań męża pani Helenie zostało tylko jedno. Musiała stwarzać sytuacje, które mogły obudzić jego zazdrość.
Helu, czy ty wiesz, że jesteś najpiękniejszą kobietą na świecie? Chwileczkę, co to wszystko ma znaczyć? Ej, co pan wyprawia? Chodź, no to muszę z tobą porozmawiać. Jak mogłaś mi zrobić coś takiego, Heleno?
Nie, nie wiedziałam, że się tym tak przejmiesz. Ja nawet nie myślałam, że to zauważysz.
Jak możesz po tylu latach szczęśliwego małżeństwa rzucać mnie dla innego mężczyzny?
Przepraszam.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Pani Wiśniewska mnie przysłała.
O co?
Kim pan jest?
Ja jestem Sasza.
Jeszcze jeden Sasza?
Sasza! Z biura naprawy telefonów. Wiem, przyszedł pan naprawić telefon.
Ale co ty opowiadasz? Przecież nasz telefon działa. No jeszcze niedawno działał.
Przepraszam. Pani źle mnie zrozumiała. Ja nie przyszedłem, żeby...
Żeby stać bezczynnie, oczywiście. Przyszedł pan naprawić telefon, więc proszę się nim zająć. Sasza.
Słucham?
Nie, nie pan. Ten Sasza. Słuchaj, Sasza, wydaje mi się, że będzie lepiej, jeżeli już pójdziesz.
O, pan Wiśniewski mnie przysłał. Dobry wieczór.
Bez pana też mamy dobry, do widzenia.
Kto to był?
Nikt, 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 nikt.
To ja sam zobaczę, kto to jest ten nikt.
Stasiu, nie, nie trzeba, ja, ja, ja otworzę, poczekaj.
Ja otworzę, ja mu otworzę.
Piękna moja. Promienie słońca. To nic w porównaniu z twoją pięknością.
Ej, spokojnie, co pan robi? Ej?
Właśnie, co pan robi?
A co to pana obchodzi? Pan przyszedł naprawić telefon. Niech pan przestanie, po co pan tu przyszedł?
Ja przyszedłem, bo jestem zakochany. I nie mogę żyć bez ciebie, moja... Helena.
Oczywiście według pani Heleny straszną rzeczą jest także to, że jej mąż nie ma żadnych ambicji.
Nie rozumiem, po co ty się w to mieszasz, Heleno. Przecież to banda amatorów.
Nie żadna banda, tylko nasze osiedlowe kółko teatralne, Stasiu. Robią piękną i pożyteczną rzecz. Przedstawienie dla dzieci, a poza tym to wyzwala we mnie energię twórczą.
<laughs> W jaki sposób? Przez robienie im herbaty i podawanie ciastek? Oni nigdy nie dadzą ci zagrać żadnej roli.
W końcu mi coś dadzą. Wiem, że w tym przedstawieniu rola płaczącej wierzby jest jeszcze nieobsadzona.
Niepotrzebnie się łudzisz. Kiedy ostatnio robili Macbetha dla domu seniora, miałaś większą szansę na rolę, bo grają tam trzy wiedźmy, a mimo to nie zagrałaś żadnej z nich.
Wiesz, Stasiu, jaki z tobą jest kłopot?
Hmm?
Taki, że nie masz żadnych ambicji.
Mylisz się, mam.
Tak? A jakie?
Całe życie zastanawiałem się, czy potrafię utrzymać chipsa na czubku nosa.
Patrząc jednak na kolejną scenę, wydawać by się mogło, że jest inaczej.
No co oni teraz zrobią bez ciebie?
Nie wiem. Prosili Stasia, żeby za mnie zagrał, ale się nie zgodził.
O, on ma grać? No niby dlaczego nie? Suknia na niego pasuje, sami widzieliśmy.
Już powiedziałem, że nie zagram.
A właściwie, Stasiu, to masz rację. Po co ci ten kłopot? Hm. Ty wiesz, jak potem trudno się opędzić od łowców autografów?
Ja miałbym rozdawać autografy?
A jak ty myślałeś? Jak się już raz stanie nogą na scenie, to nigdy nie wiadomo, do czego to może prowadzić.
Co to znaczy?
Jak to co? A może tam dzisiaj na sali będzie jakiś słynny producent filmowy? Zauważy cię, da ci główną rolę w filmie? Sam wiesz, jak to jest. Wszystkie gwiazdy tak zaczynały.
W kółku teatralnym na naszym osiedlu?
Nie na waszym osiedlu. Zaczynały od małych ról.
Tak myślisz? Uważasz, że ktoś mógłby mnie zauważyć?
O, oczywiście. A potem pojedziesz na festiwal filmowy do Cannes.
Do Cannes? Nie. A właściwie czemu nie?
Stasiu, Stasiu, co się stało?
Co? Zamyśliłem się. A może powinienem zagrać ze względu na te dzieci?
Teraz to już chyba za późno.
Nie, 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 nie. Zostało dwadzieścia minut do rozpoczęcia.
A to ja się mogę przebrać w waszym samochodzie.
Nie, nie zmieścisz się tam z tyłu z tą suknią. To przecież jest małe sportowe auto. Zamówię ci taksówkę.
Co pan robi?
Muszę się przebrać w sukienkę. I niech pan uważa na drogę. Cholera, zgubiłem szminkę.
Co pan zgubił?
Szminkę zgubiłem.
Boże święty!
Niech pan uważa na drogę.
Co pan wyprawia? Zaraz zadzwonię po kolegów. sto sześć do bazy, sto sześć do bazy!
Uważaj pan lepiej, jak jedziesz.
Mimo że państwo Bogaccy przeprowadzili się do tego pięknego osiedla, nadal utrzymywali kontakt z Jackiem, Krysią i Zuzią. Odwiedzali się czasami, chociaż prowadziło to tylko do nieporozumień.
Słuchajcie, przecież ja ją kocham.
Jeżeli panu powiem, gdzie ona jest, powie jej pan to?
Mm, I tak ją rozpuściłem. No dobrze powiem.
Obiecuje pan?
Obiecuję.
No dobrze, powiem panu. Pani Helena śpi na dole u pana Romana.
U kogo?
A nie, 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 niech się pan nie denerwuje. Pan Roman wyjechał na niedzielę, ona tam jest sama.
Może pan zejść na dół i pokazać jej, że ją kocha.
Idę do ciebie. O mój Boże, a to co?
Stasiu, a skąd ty się tu wziąłeś?
Skąd ja się wziąłem? Skąd on się tu wziął?
Skąd pan się tu wziął?
Skąd ja się tu wziąłem?
Cisza! Ja tu jestem od zadawania pytań.
Tak, proszę pana.
Wydaje mi się, że wiem, co się tu stało.
Tobie się tylko wydaje, że wiesz.
Może ja to panu wyjaśnię.
Niech pan milczy.
Tak, proszę pana.
Czy możecie mi łaskawie powiedzieć, od kiedy się to już ciągnie?
Pan myśli, że ja i pańska żona, że, że pańska żona i ja, że, że my razem to, to, to jest, to, to jest...
Bez sensu. Masz rację, kochanie. Nie musimy się dłużej ukrywać, nie musimy dłużej udawać. To musiało się w końcu wydać.
Ale co się musiało wydać?
O, o, o. Odetchnęłam nareszcie z ulgą. Teraz nie musimy już się z niczym ukrywać.
Co to jest? Czy to u państwa Wiśniewski?
A teraz będę ten szalony. Zaproszę was na mój sceniczny bal. Nikt wam nie...
No tak, tak jak myślałam. Ale o tym za chwilę. To jest dom państwa Cwał-Wiśniewskich, Patrycji, Cezarego i Piotrusia. Pan Cezary jest energicznym agentem nieruchomości. No może czasami zbyt energicznym.
Ale dlaczego ty musisz mniej sypiać, tatusiu?
Muszę być gotów na przyjście Unii. Muszę wzmóc swoją wydajność. Muszę pracować szybciej, sprawniej i więcej. Muszę sprzedawać więcej domów. I to jest fantastyczny plan. I chcę, żeby moja rodzina podchodziła do tego z takim samym entuzjazmem jak ja.
To ja się trochę prześpię.
Ja też.
Tak się cieszę. Długo szukałem kogoś odpowiedniego na to stanowisko i teraz mam pewność, że go nareszcie znalazłem. Znalazłem człowieka energicznego. Człowieka pełnego zapału. Człowieka, który potrafi swój entuzjazm zamienić w czyny. Gratuluję panu! I zatrudniam pana! No, przepraszam panią, ale odwołuję to, co powiedziałem. Nie no, gdybym chciał zatrudnić na to stanowisko pijaka, to mogłem wziąć mojego szwagra.
Najwyraźniej wysiłki pana Cezarego nie przyniosły oczekiwanych rezultatów, ponieważ ostatnio słyszeliśmy wyłącznie narzekania. Czy to oznacza jakąś zmianę w życiu pana Cezarego?
Jesteś pewna, że ja muszę przez to przechodzić?
Jeżeli chcesz mieć swój klub, to musisz. Dzień dobry, Helu.
Siadajcie proszę, siadajcie, kochani. Co? Co się stało?
Nie, nie, nic, nic. No, to tylko chodzi o to, że...
Helu, chodzi o to, że Cezary chce założyć swój klub. Nie chce być już agentem nieruchomości.
Panie Cwał, dobrze się pan czuje? Naleję nam coś do picia. Pan Cwał zwariował. To musiało wreszcie przyjść.
Panie Cezary, jaki klub? Możecie mi coś więcej powiedzieć?
Chcę założyć muzyczny klub rewiowy. Będę angażował tancerzy, piosenkarzy, będzie tam można coś zjeść i potańczyć. I sam też tam będę śpiewał. Dziękuję.
To cudownie!
Niestety, żeby to przedsięwzięcie miało ręce i nogi, to Cezary najpierw musi nagrać swoją płytę, a potem szukać inwestorów na założenie klubu.
Widzę, że nie muszę już państwu tłumaczyć, że to jest ta płyta. To śpiewał pan Cezary. Mnie się podobało. Ciekawe, jak to będzie z tymi inwestorami. Mogę państwu zdradzić, że o tym dowiemy się za tydzień. Ale to zdaje się nie koniec zmian.
Pamiętasz, jak powiedziałaś mi, że lepiej byście się czuli, gdyby ten dom należał do was?
No jasne. To by było całkiem inaczej. No, mam pieniądze ze sprzedaży starego domu i po sprawdzeniu wszystkich możliwości jestem zdecydowany kupić ten dom. Ale pan go nie chce sprzedać.
Chcę.
Chce pan?
Tak. To jedyna szansa, żeby Cezary dostał jakieś większe pieniądze, więc jeżeli chcecie od nas kupić ten dom, to my go wam chcemy sprzedać.
Naprawdę? To cudownie. To znaczy, że już nie będziemy waszymi lokatorami, że będziemy u siebie?
No, teraz będziemy sąsiadami.
Czy to nie wspaniałe? Panie Stanisławie, co pan na to?
No to jest ciekawa propozycja. Oczywiście zależy, ile pan za niego chce.
No myślę, <laughs> myślę, że się jakoś dogadamy.
A ja też tak myślę. Sąsiedzie.
Sąsiedzie.
A teraz będę ten szalony. Zaproszę was na mój sceniczny bal. Zwariują światła i neony, a pośród nich będę szalony ja. A teraz będę ten szalony. Zaproszę was na mój sceniczny bal. Nikt wam niczego nie zabroni, bo pośród was będę szalony ja. Dziś wyzwolona pulsuje noc, drażniona wstydem gorących rąk. Po skórze spływa ten słodki pot. Takiej energii nikt nie ma dość. Lecz co się stanie, gdy światła ramp ostatni oddech oddadzą wam? Czy się odnajdę w porywie dnia? Niech więc nie kończy się nigdy ten bal. A teraz będę ten szalony. Zaproszę was na mój sceniczny bal. Zwariują światła i neony.